Włączyłam klasę do takiego dużego projektu warszawskiego Szkoła Dialogu. To jest ta Szkoła Dialogu generalnie opiera się na odtwarzaniu historii Żydów w poszczególnych regionach Polski.
Tak. Ostatnio jakiś tam czytałem, że co z tymi Żydami? We Wrześni Żydzi no byli. I czemu miałoby ich nie być? Żydzi byli w całej Europie. One są jeszcze, a to ominęli. Tam po lewej stronie takie zakole, bo to jest wielokrotnie przerabiane.
Pana mocniej.
No.
Mi się wydaje, że ta jest taka bardziej. Także jest Cafe Balu jeszcze? Czyli przypuśćmy panią.
O, tu jest ekonomiczny. To znaczy Polacy zawsze mówili, a to Żydowski lepiej pochodzi, tak, ale niewiele robili, żeby... <laughs> Słyszałem takie opowieści, że nie wolno, Żyda Polak nie powinien. To już drugi raz, bo coś się tam wlazła ta farba.
Dlaczego tutaj jesteśmy, co robimy, na czym polega projekt?
Co tutaj robimy?
No.
Dobra, nie mówisz.
Ja?
No ciekawie opowiadasz, tak?
Tak.
Znaczy ogólnie wiem, coś z Żydami, ale tak ze szczegółów nie wiem. Dziękuję bardzo.
To robimy projekt, który dotyczy tego ludności żydowskiej we Wrześni i planowaliśmy i mamy zaplanowane tak jakby takie.
Ochotę, co jest jakoś związane z upamiętnieniem społeczności żydowskiej we Wrześni.
To fajnie. A co teraz robimy? Bo musimy prowadzić?
Tak, a teraz jest pomysł, żeby się spotkać z gościem, z osobą, która tak jak pan zajmuje się historią Wrześni i zajmuje się tutaj historią też regionu. Myślę, że ponieważ tak, bardzo dużo
W szerokim tego sensie, czyli po prostu spektrum jest bardzo szerokie, czyli wszystko. Więc muzeum regionalne, tak jak nasze, zajmujemy się całym przekrojem lokalnej historii tutaj miasta i okolicy. Także u nas jest przekrój począwszy skromny oczywiście, jeżeli chodzi o pradzieje, bo tego u nas tutaj dużo nie ma, ale jeżeli chodzi o późniejszą już działalność człowieka, no to są sprawy archeologiczne, sprawy historyczne. No i historia jest bardzo pojemna. Do historii należy wszystko, bo każda działalność ludzka wchodzi do historii. To, że co robiliśmy wczoraj, jest już historią. I obojętnie, co kto lubi, czy ktoś lubi, nie wiem, pływać, czy ktoś lubi jeździć na nartach, no to też jest zainteresowanie historią. I nasze nazwiska. A tak, ta, mówię, społeczność zamknięta, informacji w zasadzie mało.
I co ciekawe, ta społeczność żydowska, która w zasadzie była na zachodnich rejonach Polski, czyli tutaj w Wielkopolsce, jeszcze w okresie przedrozbiorowym, ona już bardzo wiązała się z kulturą, znaczy niemiecką. Z tego względu, że no niemiecka kultura zawsze była na wyższym poziomie, w zasadzie zawsze tak jest, że my próbujemy gonić te państwa zachodnie i oni się z tym identyfikowali. Szczególnie wtedy właśnie, kiedy nastąpiły tutaj panowanie pruskie w wieku XIX i po tych różnych reformach, także i wewnątrz wyznania mojżeszowego w tamtym okresie, nastąpiło takie bardzo duże skierowanie. Lenkiewicz sobie żył doskonale, bardzo dobrze. On potem nawet dzierżawił folwark w Sokołowie aż do prawie do końca XIX wieku. Potem jego syn był dzierżawcą folwarku w Sokołowie, więc on widać wyraźnie nie było problemu, przeżył, ale takie tutaj podanie miejscowe zostało. Natomiast jak było kolejne powstanie, powstanie wielkopolskie, jak wiecie doskonale, powstanie zwycięskie, kiedy tutaj nastała w XIX wieku Polska, Niemcy wyjeżdżali w głąb Niemiec i razem z Niemcami także wyprowadzali się stąd Żydzi. Jak mówię, Niemcy, Żydzi identyfikowali się z Niemcami nasi i tak samo wyjeżdżali w głąb Niemiec. Jak wiecie, potem się akurat dla samej narodu żydowskiego to niekorzystnie okazało, bo że mieszkali w Niemczech, no nie było zbyt szczęśliwe potem w latach 30. i 40. Natomiast początków zamordowano u bram głównych synagogi i tam podobno byli pogrzebani pod tym wejściem. I co ciekawe, kiedy burzono tą synagogę, tam znaleziono grób. I być może to rzeczywiście nie jest legenda, ale może prawda. No ale dotyczy XVIII wieku, to to już jest dosyć daleko. Wokół synagogi był cmentarz. Pierwszy był przy samej synagodze, następny od XVI wieku to wzdłuż ulicy Staszica dzisiejszej. Tam był cmentarz. Co ciekawe, jak wiecie, Żydzi nie pozwalają na to, żeby na cmentarzu coś potem budować, bo ci zmarli, którzy tam są, mają czekać końca świata w miejscu pogrzebania. Ale w latach 20. gmina miejscowa żydowska ten teren sprzedała.
No ale Nie, bo ja nie mogę wytrzymać. Brawo. Naprzeciwko też.
Widoczna także w wyborach samorządowych. Zasiadali w Radzie Miejskiej w czasie I wojny światowej. Byli to kupcy Paweł Lewin i Emil Brykman, Louis Miodowski oraz rabini Mojżesz Lewin i Izaak Gumpert. W okresie niepodległości Polski startowali też w wyborach wspólnie z Niemcami, ale nie otrzymali dostatecznej liczby głosów. Dochody gminy żydowskiej na początku XX wieku nie były wysokie. Dlatego kiedy nie było rabina, jego obowiązki przejmował miejscowy kantor. Co 4 lata organizowano wybory do zarządu gminy spośród szanowanych obywateli.
Gmina przeżywała liczne konflikty, zwłaszcza kiedy do Wrześni przybywali Żydzi z zaboru rosyjskiego i dochodziło do awantur między Żydami zasiedziałymi a przybyszami. Zdarzały się interwencje policji i oszczercze zawiadomienia do prasy lokalnej. Migracja Żydów z Wrześni oraz wybuch II wojny światowej przerwały działalność gminy. Niewiele po niej pozostało pamiątek. W Muzeum Regionalnym znajdują się dwie macewy i plany budowy synagogi. Ketuba, czyli umowa przedmałżeńska w języku niemieckim. W kościele farnym znajduje się tron małżeński. Nieoczekiwanie kilkadziesiąt lat później dokonano niezwykłego odkrycia. Na poddaszu Wrzesińskiego Liceum Ogólnokształcącego podczas przeprowadzanego remontu znaleziono torę, ukrytą między dachówką a belką. Należy przypuszczać, że tora ta należała do gminy wrzesińskiej. Nie wiemy kiedy i w jakich okolicznościach została tam ukryta. Prawdopodobnie nastąpiło to już po zajęciu Wrześni przez wojsko niemieckie we wrześniu 1939 roku. Może o tym świadczyć fakt, że jest niekompletna. Chcąc uratować już częściowo zniszczoną torę, dano ją zaufanej osobie na przechowanie, aby odzyskać ją po wojnie. W schowku przeleżała kilkadziesiąt lat, a po wojnie nie miał kto jej odebrać. Obecnie znajduje się w gminie żydowskiej w Poznaniu.
Lokalizacja utrudniała rozbudowę miasta. Po trudnych rozmowach między władzami miasta a zarządem gminy żydowskiej doszło do porozumienia, w myśl którego w zamian za przekazanie terenu cmentarza miastu gmina żydowska otrzymała dwie morgi ziemi przy szosie Strzałkowskiej oraz odszkodowanie za murowany parkan. Stary cmentarz uległ likwidacji w 1924 roku, a macewy przewieziono na nowy, powstały w drugiej połowie XIX wieku cmentarz właśnie przy szosie Strzałkowskiej. W czasie okupacji Niemcy, likwidując budynek synagogi, zniszczyli także teren cmentarza, przeznaczając macewy do celów budowlanych przy basenie miejskim oraz pod domy mieszkalne przy dzisiejszej ulicy Powstańców Wielkopolskich. Jedyna macewa, która zachowała się w całości, znajduje się na terenie Muzeum Regionalnego i pełni rolę eksponatu.
Żydowscy wrześnianie zamieszkiwali dzisiejsze ulice Fabryczną, Ratuszową i Jana Pawła II. Tam też wybudowano w 1710 roku pierwszą drewnianą synagogę, a naprzeciw między ulicami Fabryczną, Staszica i Szkolną założono cmentarz. Wkrótce liczba żydowskich mieszkańców zwiększyła się i wszyscy mieszkańcy mieszkali wokół rynku. W XVIII wieku proboszcz parafii skarżył się, trudno było tam zorganizować procesję Bożego Ciała, ponieważ nie było domu, przy którym można było postawić ołtarz. Szacuje się, że w XIX wieku na 189 domów aż 79, czyli prawie 42%, znajdowało się w rękach Żydów.
W okresie międzywojennym życie religijne Żydów we Wrześni koncentrowało się wokół synagogi. Wzniesiono ją na miejscu poprzedniej, drewnianej, która spłonęła w grudniu 1873 roku. Budowę nowej rozpoczęto rok później. W 1875 dokonano jej poświęcenia. Nowa synagoga była murowana z dwuspadowym dachem. Wejścia znajdowały się po stronie zachodniej. Wewnątrz, nad wejściem znajdowała się galeria, na którą prowadziły schody przedsionka. Przed szafą ołtarzową znajdowało się podium bima, na którym czytano Torę. Wyposażenie synagogi było skromne, ale na uwagę zasługiwała szafa ołtarzowa, w której przechowywano zwoje Tory oraz zabytkowe zasłony i sukienka na Torę. Wspominano też o złotym świeczniku. Według spisu sporządzonego w 1933 roku w synagodze znajdowały się dwa wichtarze, dwa kielichy, jedna puszka korzeniowa, 7 koron, 4 tablice z 10 przykazaniami oraz 4 wskazówki jady używane przy czytaniu Tory. Gmina żydowska jako jedna z pierwszych w Wielkim Księstwie Poznańskim zatrudniła rabina, doktora Juliusa Gebhardta, który wkrótce przeniósł się do Gniezna. Przed I wojną światową, aż do lat 20. gmina zatrudniła kolejnego rabina. Był nim dr Mojżesz Lewin. Po jego odejściu modlitwy w synagodze prowadził kantor Chaim Szenkałowski, który pełnił też funkcję rzezaka. Prasa lokalna zamieszczała systematycznie informacje o terminach świąt, godzinach modłów i uroczystościach religijnych w synagodze. Niestety, malejąca liczba członków gminy żydowskiej była przyczyną tego, że trudno było synagogę utrzymać i systematycznie remontować, dlatego z czasem budynek niszczał. W czasie wojny Niemcy planowali przebudować synagogę na teatr, ale z braku odpowiednich materiałów budynek w czasie remontu częściowo się zawalił. Dlatego w 1943 roku okupanci zadecydowali o rozbiórce.
Wieki we Wrześni upamiętnia skromny pomnik usytuowany w rejonie zburzonej synagogi. Inicjatorem jego powstania był pan Czesław Hardera. Dnia 12 kwietnia 1991 roku Rada Miejska podjęła uchwałę w sprawie realizacji tego zamierzenia. Powołano Społeczny Komitet Budowy Tablicy Pamiątkowej. Projekt wykonał artysta, plastyk Radosław Karbowiak. Uroczyste odsłonięcie pomnika nastąpiło w dniu 15 września w obecności władz miasta oraz gminy żydowskiej z Poznania. Pomnik tworzą marmurowy postument, na którym umieszczono dwie połączone brązowe tablice z napisem w językach polskim i hebrajskim. Boże, poganie przyszli do Twojego dziedzictwa, zbezcześcili Twój święty przybytek. Tutaj stała synagoga, którą hitlerowcy wysadzili w powietrze w 1943 roku. Pamięci Żydów, mieszkańców Wrześni, ofiar zagłady.
Rolę. Tutaj odbywały się cotygodniowe targi, na które ściągali kupcy z daleka. Wokół zbudowano reprezentacyjne kamienice, z których dzisiaj niewiele zachowało swój przedwojenny wygląd. Tutaj też znajdowały się sklepy bogatych żydowskich kupców.
Tak, dziękuję. Już mogę? <laughs> Tak, no, ja oczywiście o wszystkich kamienicach, które były żydowskie, nie wiem, ale wiem, że te trzy pierwsze od ratusza, w prawo od ratusza, to były kamienice żydowskie. Czyli rynek 20, 21 i 22 to są kamienice przed wojną jeszcze żydowskie. Ta taka właściwie już jej nie ma, bo to jest tak przerobiona przy ratuszu, tak? Tak zrobiona, że to była żydowska kamienica, tam mieszkała taka biedna Żydówka, która z sali Mielżyńskiej, która żyła właściwie tylko z czynszu lokatorów, których miała, bo proszę pamiętać, że te kamienice z tyłu miały też czysto te, jak się nazywają? <laughs> Nie, boczne te takie miały, nie uciekło. I tam mieszkali lokatorzy, oni płacili tam jej czynsz, ona tam budowała w suterenach, tak. I potem spadła ze schodów, gdzieś tam żyła. Ta druga, czyli to jest rynek 19, ta popielata. Znaczy to była, bo to już jest kompletnie przerobiona, nie widać. Ta, jaka to jest, brązowo-pomarańczowa, to jest kamienica Lewinów, tak. Ona wygląda o wiele ładniejsza, jest na zdjęciach gdzieś tam macie. Był porządny balkon, tam jeszcze baldachimem gdzieś zrobiony. A najciekawsze i chyba najładniejsze kamienice w rynku to jest rynek 22, to jest ta żółto-brązowa. Tam byli dwaj zamożni Żydzi, mieli dwa sklepy, tam są dwa sklepy. Tak, i teraz i tak było. Ten po lewej, o ile się nie mylę, bo zawsze przestawiam, to był Biberfeld, tak, a ten po prawej Brickman. Ale Brickman, czyli drugi Brickman miał kamienicę tą pierwszą za zakrętem tutaj, za tym papierniczym sklepem, też przerobioną całkowicie. To był drugi Brickman, to się nazywało Tani Bazar. Widocznie tam coś tańszego sprzedawał. Ta kamienica też znana jest z 1939 roku, bo w tej kamienicy mieszkał Jakub Ries. To był ostatni przewodniczący gminy żydowskiej we Wrześni. Się biedak w 1939 roku, gdzieś tam w czerwcu, czy na wiosnę w każdym razie, powiesił. Była afera w całym mieście, zbiegowisko przed domem było, bo powiesił się Żyd, tak? Na dodatek w szabat się powiesił. I jakie były przyczyny, tego do końca nie rozstrzygnięto. Prawdopodobnie, że coś tam mu się kasa nie zgadzała, tak powiedzmy, prowadził <laughs> kreatywną księgowość, ale to jest, że tak powiem, insynuacja. No oczywiście ci Żydzi to Tuż przed wojną to było około 80 tylko Żydów i to byli Żydzi starzy. Bo to tak było, że w całym okresie międzywojennym 5 razy więcej Żydów umierało niż się rodziło. Po prostu ci wszyscy młodzi, tacy 20-30-letni wyjeżdżali. No to tutaj już dzieci później nie było. Zostawali starzy tylko tacy, którzy byli zakorzenieni. Znaczy mieli tu interes, który dawał im dochód. I tak jak ten Paweł Lewin, on tam gdzieś ogłoszenie, nawet nie wiem, czy to nie zrobiłem odbitki, ogłosił, że sprzedaje. I sprzedał ten, a potem parę lat chyba później, 2 czy 3 umarł. No to jest po prostu, nie miał następców, co miał zrobić po prostu, nie? Bo tam rodzinka na pewno gdzieś wyjeżdża. Nie wiem, czy to była ta sama rodzina, co z Mojżesz Lewin, ten ostatni rabin, który tutaj był, gdzieś nazwisko ktoś podał, tak? No ale Lewin to jest nazwisko dosyć takie popularne wśród Żydów, więc niekoniecznie była ta rodzina, ale być może, że tak było, że to był ten Lewin tutaj z tej kamienicy i ten rabin byli z tej samej rodziny. Które to jeszcze, aha, Renfriedów jeszcze, ta kamienica pani profesor mi przypomniała, ta popielata przerobiona, ale no, tak pod nadzorem konserwatora, że ona nie odbiega daleko od tego oryginalnego wyglądu. Rodzina Ehrenfriedów była bardzo bogata. Oni mieli też kamienicę tę na rogu Miłosławskiej i Sienkiewicza. Tam przez długie lata była drogeria. Jeden z Ehrenfriedów był dzierżawcą majątku w Sokołowie. Także oni tu i młyna w Gozdowie. Gozdowo młyn, taka, dzisiaj to chyba nie jest administracyjnie oddzielna miejscowość, tylko do Gozdowa przyłączona, ale to było też Ehrenfriedów. Także oni mieli głowę do interesów i różne rzeczy. A ten taki Ehrenfried, który przyszedł do historii, to jest ten tu bidak, co <laughs>
Tak, nie czytałam. Bardzo dziękujemy panu profesorowi za wystąpienie.
W czasie Wiosny Ludów w 1948 roku grupa stacjonujących we Wrześni powstańców wtargnęła do wrzesińskiej synagogi i zniszczyła zwoje tory. Obrońcy zostali pobici, a szewc Abramczyk został zabity. Niewątpliwie te wydarzenia doprowadziły do napiętej sytuacji między mieszkańcami miasta. Wkrótce przez miasto przechodziły kolejne oddziały powstańców, którzy szli w kierunku Sokołowa. Do jednego z nich oddano strzał z domu modlitewnego przy synagodze. Po dochodzeniu ustalono, że przebywał tam mieszkający przy rynku kupiec Daniel Ehrenfried, którego pojmano i sąd doraźny skazał go na karę śmierci przez powieszenie. Dzięki wstawiennictwu kilku wpływowych wrześnian został uniewinniony, choć pojawiły się informacje, że później wskazywał nazwiska powstańców władzom pruskim. Prawdopodobnie Daniel Ehrenfried do końca życia mieszkał we Wrześni. W 1880 roku w lokalnej gazecie pojawił się nekrolog z informacją o jego śmierci. Ta niewyjaśniona sytuacja z czasów Wiosny Ludów pozostała w pamięci mieszkańców Wrześni, którzy na rynku ułożyli z kamieni człowieka. Miał on symbolizować postać zdrajcy. Dzisiaj na rynku powstała tablica po tym wydarzeniu.
Ehrenfried też nie wiedziałem, jaki był jego los po tym 48 roku, jak mu Żydzi darowali. I potem jak czytałem gazety polskojęzyczne, poznańskie, Dziennik Poznański, Kurier Poznański, to ze zdumieniem znalazłem nekrolog. Daniel Ehrenfried umarł w wieku 80 lat, czyli jak była wiosna ludu, musiał mieć 40, tak? Mniej więcej, około 40 gdzieś był. Czyli nic mu to specjalnie nie zrobiono. Natomiast no, z tym Żydem z kamienia, rzekomo tu ułożono. Ja pamiętam ten wizerunek, bo ten płytę rynku zmieniano na asfaltową, nie tak jak teraz, w 61 albo w 60 roku. Tam byłem dzieciakiem, wtedy pamiętam tę sylwetkę, ale to takie trochę naciągana mi się wydaje ta historia, bo nie wiem, czy sobie wyobrażacie, że wokół rynku, gdzie mieszkało bardzo wielu Żydów, Polacy ośmieliliby się taki symbol tutaj zrobić, że do tego Żyda symbolicznie tu powieszono. To taka sprawa trochę naciągana. Jak to było naprawdę, nie wiem. Ale w każdym razie taka sylwetka ułożona. Dziś nawet zdjęcia były publikowane, bo zostało sfotografowane to miejsce, zanim zalano asfaltem ten rynek. Bo to były kocioły normalnie tutaj. Tak. Powiedzieć o najzamożniejszym, podobno w latach do lat 20. Żydzie we Wrześni, nazywał się Nathan Lewenberg i dochód przynosiło mu handel zbożem. On tu w tym podwórzu miał takie magazyny zbożowe. Tam gdzieś nawet na tych nekrologach czy na czymś tam jest jego nazwisko gdzieś tych Żydów, co się podpisywali.
Tak, są tutaj.
On umarł w 20, nie wiem, 8 chyba roku i zostawił syna, nie pamiętam imienia, chyba Artur, takie miał nieżydowskie imię, bo Natan, no to jest biblijne nawet imię, tak. Nathan Lewenberg. I ten interes, że tak powiem, upadł. I przez długi czas tu więcej tych budynków było takich magazynowych, zbożowych, a to jakoś tu poprzerabiali. A po drugie to była ulica kiedyś <laughs> dawno tam, ale to pan dyrektor by lepiej powiedział. <laughs> No to tyle. Więc tutaj ten Lewenberg, który mi uciekł poprzednio.
Aha, dobrze, dziękujemy. A pan dyrektor chciałby coś powiedzieć jeszcze do mikrofonu?
Do tej ulicy przy okazji. No, że tu była kiedyś, nie było tej Miłosławskiej, tylko tamta.
Jest włączony, jest włączony.
<laughs>
Zapraszam.
Raz, jest, okej, dobra. Jak pan profesor tutaj mówił akurat o właścicielu tych nieruchomości, to może tak ogólnie powiem. Bardzo w szerokim ujęciu można zorientować się, które domy były żydowskie we Wrześni w okresie międzywojennym i wcześniej, ponieważ no, po wojnie już tutaj Żydów, jak wiemy, nie było i nie miał kto tych majątków tutaj przejąć i one były początkowo znacjonalizowane, potem były skomunalizowane i w zasadzie z 70% obiektów, które są tutaj w centrum miasta i są własnością w zarządzie Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej, czyli mają takie niebieskie tabliczki od frontu, to w zasadzie w 70% są to domy własności dawniej żydowskiej. A jak tutaj pan profesor mówi, o, jeżeli chodzi o tą nieruchomość, to tutaj też taki był problem troszeczkę, ponieważ to przejście, przy którym tu się znajdujemy, pewnie niektórzy dosyć często korzystają. Ja tędy na przykład chodziłem też do liceum dosyć często tą ścieżynką. To nie jest droga publiczna do tamtego wejścia, ponieważ to całe było tu podwórze, tak jak pan profesor mówił, to był spichrze w tym podwórzu. Natomiast tam dalej, o, trzeba uważać, tam dalej jest jako uliczka publiczna, a dawniej, dawniej tutaj biegła droga. Droga, która prowadziła do mostu i w okresie II wojny światowej Niemcy planowali tą drogę przywrócić i wyburzyć także te budynki i także budynek Harcerska 1, aby przedłużyć ulicę Warszawską prosto do mostu, aby udrożnić ruch w mieście.
Dziękujemy. Jacek?
Nie wyróżniały się niczym szczególnym od domów Polaków czy Niemców mieszkających we Wrześni. Jest jednak na ulicy Miłosławskiej element szczególny, na który chcielibyśmy zwrócić Państwa uwagę. Jest to brama wejściowa prowadząca na podwórze. Znajdują się na niej elementy zdobnicze, gzymsy i rodzaj fryzu, charakterystyczne dla budownictwa związanego z judaizmem.
Idziemy dalej.
Pomnik ofiar wojennych. Podczas okupacji hitlerowskiej w okresie od kwietnia do sierpnia 1942 roku we Wrześni istniał obóz pracy przymusowej dla Żydów. Był to jeden z kilku obozów kolejowych w Wielkopolsce, rozmieszczonych na trasie Zbąszyń-Konin. Pozostałe obozy znajdowały się w Poznaniu, Swarzędzu, Nekli, Otocznej i Koninie. Obóz we Wrześni, nazywany Reichsbahn Neubaulager, kolejowy obóz budowlany, lub Judenlager, obóz żydowski. Więźniowie układali drugi tor kolejowy. Mieszkali w składanych barkach przenoszonych w kolejne miejsca robót. Prawdopodobnie zatrudnionych było 158 więźniów i ta liczba wkrótce zwiększyła się do 371. Wielu więźniów chorowało lub niedomagało z powodu niedożywienia, a niezdolnych do pracy Niemcy zabijali. O istnieniu niemieckiego obozu pracy przymusowej we Wrześni przypomina umieszczona na jego miejscu płyta kamienna. Znajduje się niedaleko torów kolejowych pod wiaduktem prowadzącym do Przyborek. Na płycie wyryto napis: Miejsce męczeństwa i mordów na Polakach i obywatelach polskich pochodzenia żydowskiego przez najeźdźcę hitlerowskiego w 1943 roku.
Tutaj w tym miejscu będziemy już kończyć nasz spacer. Ja bym chciała z mojego tutaj, z mojej funkcji, z tego miejsca podziękować moim kochanym uczniom, którzy pracowali nad tym przez 2 miesiące. Wiele prób przeprowadziliśmy spacerowych po mieście. Dziękuję rodzicom, że Państwo tutaj nas wspierali, że Państwo też uczestniczą w naszym spotkaniu. Dziękuję wszystkim gościom i mam nadzieję, że to dopiero początek naszej żydowskiej historii we Wrześni. <laughs> Dziękuję.
Chciałem tylko dopowiedzieć, co zapomniałem poprzednio. To jest nie kamienica, bo jest parterowa, więc nie ma prawa się nazywać kamienicą. Żydowska, widać po ornamentyce. Nic nie można z nią zrobić, bo podobno konserwator zabytków położył rękę i czekam, aż się rozwali całkowicie. I ten Żyd, który to miał przed wojną pierwszą, nazywał się Sokolowski i zapomniałem wtedy imienia, a teraz już wiem, Bernhard Sokolowski.
Też dziękuję naszym panom historykom, regionalistom, panu profesorowi Marianowi Torzeckiemu, panu dyrektorowi Sebastianowi Mazurkiewiczowi za wsparcie merytoryczne. Bardzo dziękujemy.
Ja dziękuję uczniom swoim byłym za zaproszenie. Naprawdę to była dla mnie wielka niespodzianka i jestem wzruszona.
Nie, to mogę powiedzieć, tak? Ja tylko chciałam podziękować moim byłym uczniom za zaproszenie. To naprawdę była dla mnie wielka niespodzianka. <clears throat> To jest zawsze wzruszające, jak tych, których żegnamy, o nas jeszcze dalej pamiętają. I przy okazji, jeżeli będziecie mieli jeszcze coś ciekawego do zaproponowania nam, myślę, że tutaj nas kilka osób jest, to chętnie skorzystamy. Dziękuję.
Dziękujemy.
Czy jeszcze ktoś chciałby coś powiedzieć?
Nie?
Pan Sebastian?
Wykonał taki ruch
Bardzo dziękuję.
Roku wymieniono tylko jedną osobę wyznania mojżeszowego, co dowodzi, że Żydzi wrzesińscy zostali wywiezieni w październiku 1939 roku. Nastąpiło to prawdopodobnie w dwóch ratach. Przynajmniej część z nich została deportowana do Poznania i osadzona w osławionym Forcie 7.
Obóz ten powstał w październiku 1939 roku i podlegał poznańskiej placówce Gestapo. Spośród osadzonych tam wrzesińskich Żydów zginęło, jak podano, zastrzeleni podczas próby ucieczki dnia 18 listopada 1939 roku kantor Chaim Szynklewski, Szachna Dereczyński, Max Kaliski, Sally Biberfeld, Herbert Kaphan. Prawdopodobnie ostatnią osobą wyznania mojżeszowego urodzoną we Wrześni i zmarłą w przytułku dla starców była 81-letnia Henryta Bruckmann, wdowa po Emilu Bruckmanie. O losie pozostałych wrzesińskich Żydów brak wiadomości. Być może zostali wywiezieni w ramach rozpoczętej w październiku 1939 roku akcji wysiedlenia Żydów z kraju Warty do Generalnego Gubernatorstwa. Do końca lutego 1940 roku wywieziono stąd ponad 100 tysięcy osób. Po deportowaniu miejscowych wyznawców judaizmu okupanci przystąpili wkrótce do likwidacji zabudowań należących do gminy żydowskiej. Synagoga początkowo, to jest od połowy września 1939 roku, była wykorzystywana jako areszt policyjny, z którego przytrzymywanych tam Polaków przewożono do więzienia i obozów. W końcu października 1940 roku budowniczy miejski dokonał przeglądu technicznego budynków należących do gminy żydowskiej. Stwierdził on, że synagoga jest zużyta w 70%, a zagrożone zawaleniem budynki powinny być rozebrane. Niemcy planowali odzyskać teren przeznaczony na budowę miejskiego teatru, zgodnie z sugestią budynki zburzone w 1943 roku i przystąpiono do zaplanowanych prac budowlanych.